Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Na prośbę jednego ze specjalnych fanów wracamy do studia w środku. Dajcie znać, jestem ciekaw, czy głos Vox Populi Vox Dei, ale tak naprawdę może zapytam Was wszystkich, lepiej na dworze czy lepiej w środku? Ponoć jest ciszej. No nie ukrywam, że i tak będę nagrywał na dworze, jak będzie fajnie i ciepło, bo po prostu lubię. <laughs> Ale staram się Was słuchać, więc okej, wracam do studia, na chwilę przynajmniej. E, dziś dwa piwa praktycznie identyczne, znaczy <laughs> na papierze, bardzo podobne do siebie. Piwa, które troszeczkę czekały, nie jakoś bardzo, zaraz Wam dokładnie powiem, jakie są daty ważności, o parametrach tych, tych piw i tak dalej. E, ale poczekały. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na, na odbiór ich. <laughs> W sensie to, że mogą być stare, czyli utlenione, no, no nie sądzę. E, piwa, które zebrały bardzo dobre recenzje, bo gdzieś tam szukając o tych piw- informacji o tych piwach, mm, dotarłem do, generalnie do, do dobrych recenzji. No i przyznam się szczerze, że, że jestem ich bardzo ciekaw. Będzie to, od razu mówię, będzie to ślepa degustacja. Za chwilkę zamienimy te oto piwa w szkła z nimi. Nie będę wiedział, które jest które. Moja magiczna wróżka mi pomoże. Ale zanim, ale zanim, no to oczywiście będę musiał ponarzekać na strony internetowe. Niestety ani na stronie browaru ReCraft, ani na stronie browaru ReCraft, ani na stronie browaru yy, Brofaktura nie ma informacji o tych piwach. Yy, pewnie gdzieś tam może na Facebooku, może w internecie, ale no słuchajcie, no aktualizujcie strony, bo wstyd. <laughs> Cały czas będę do usranej będę to powtarzał. Yy, no nie znalazłem, nie znalazłem ani informacji o jednym, ani informacji o drugim piwie. Yy, na wszelki wypadek jeszcze sobie tutaj zeskroluję, ale no nie ma. Natomiast mam informację o chmielach. Tutaj też znowu kamyczek do ogródka Pawła Piłata z PolishHops, bo oba piwa są uwarzone w, jakby we współpracy z, czy też no, we współpracy może za duże słowo, po prostu na chmielach od Pawła. Ja chyba z miesiąc albo dwa miesiące temu robiłem recenzję, mówiłem: Paweł, zaktualizuj stronę. Nadal tego nie zrobił. Ja wiem, że nie ma czasu, zwłaszcza teraz, kiedy, kiedy no, problem ze, ze zbiorami. Wiemy, że no niestety... Mm, Paweł też ma problemy. Yy, chyba przez nawałnicę, z tego co pamiętam. Teraz mi wypadło. Przez suszę czy przez nawałnicę? Paweł, po, po, powiedz. <laughs> Skomentuj, ale wydaje mi się, że tam no, du, duży problem. Co, co pisałem, zrób zrzutę na, na zrzutce, zrzucimy się. No ale powiedziałeś, żeby pić piwa na polskich chmielach. Proszę, piję. Co prawda oba są darami losu. <laughs> Bez bicia się przyznaję, ale no, że tak powiem, spożywając przyczyniam się do, do popularyzacji polskich chmieli. I tak. Dwa, że tak powiem, bardzo podobny skład, bo i tu, i tu mamy użyty chmiel eksperymentalny dwa na dwadzieścia, z tym, że tu jest chyba książęcy, a tu jest Zula. Ale dobrze, zaraz do tego dojdziemy, może po kolei o piwach. Najpierw Polish Hazy I P A Zula and Exp dwa na dwadzieścia z browaru ReCraft.
Etykieta, no taka po prostu logo Polish Hops na czarnym tle. No, fajny pomysł w sumie. Piwo jasne stylu India Pale Ale, znane i lubiane Hazy I P A, tym razem chmielone tylko polskimi chmielami od Polish Hops. Kojarzona przez wszystkich Zula łączy swoje siły z nowatorskim X dwa na dwadzieścia, tworząc mieszankę aromatów, której długo nie zapomnijcie. Porównaj to piwo z Polish Hazy I P A Książęcy and Zula Edition i znajdź różnicę. No porównam z trochę innym, <laughs> też poszukam różnic. Browar ReCraft od wielu lat współpracuje z firmą Polish Hops kropka com, najlepszym dostawcą polskich chmieli. Wykorzystujemy zarówno nowofalowe odmiany, jak również klasyczne chmiele typu lubelski i marynka. czternaście ekstraktu, pięć cztery plato, goryczka dwa na pięć. Data ważności dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Piwo pewnie pasteryzowane, yy, niefiltrowane. Zaraz może gdzieś tu będzie. Jest pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, słód owsiany, płatki owsiane, chmiele Zula, Polish Hops, Exp dwa na dwadzieścia i drożdże, nie wiadomo jakie, szkoda. No niestety nie znalazłem piwa na stronie, więc, więc nie powiem. Dobrze, to pierwsze piwo. Drugie piwo jest niepasteryzowane, z tego co pamiętam. Tu jest podany hop rate, piętnaście gramów na litr. Tutaj tego hop rate'u nie znalazłem, ale może źle szukałem. Nie, chyba nie ma. Nie jest to oczywiście aż tak istotne. O hop rate'cie, jeżeli chcecie trochę więcej się dowiedzieć, to mówiłem na odcinku, w którym nagrywałem Pintę. H D H C to piwo. To był któryś z Hoppy Crew chyba. Mm, tak, chyba któryś z Hoppy Crew, tam pięćdziesiąt gramów na litr hop rate. Tam wyjaśniam. Tak, piwo niepasteryzowane, niefiltrowane, Polish Hazy I P A, składniki woda, słód jęczmienny, słód owsiany, płatki owsiane, chmiel, drożdże. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo podobnie, tylko tu jeszcze jest słód pszeniczny. Ekstrakt czternaście dwa, czyli o zero przecinek dwa więcej, ale alkohol już pięć osiem, a nie pięć cztery. No to <laughs> bardzo podobne piwa. Goryczka dwa i pół na pięć. Yy, I data ważności, uwaga, dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Czyli no to piwo już jest blisko daty. Więc nagrywam, mamy początek lipca, no bo jest niepasteryzowane, więc no jeżeli coś pójdzie nie tak, o recenzja się pewnie ukaże, ale to może być to też wina po prostu tego, że późno to piwo próbuję. A może nie, zobaczymy. Kolejna odsłona I P A, tym razem pod polską banderą. Chmiele od Polish Hops trafiły do naszego mętnego, soczystego piwa, w którym gładkość i aksamitność uzyskaliśmy dzięki dużemu zasobowi owsa. Aromat cytrusów, słodkiej brzoskwini i delikatnego kokosa, który w nim wyczujecie, wniosły chmiele książęce i eksperymenta-, eksperymentalna odmiana dwa na dwadzieścia. No, o etykiecie nie będę się wypowiadał. Yy, dość minimalistyczna, nazwijmy to delikatnie, tak jak ktoś kiedyś powiedział o pewnym piwie koncernowym, nieskomplikowana. Nie, no nie podoba mi się, brzydka, yy, taka sobie, więc sorry, do czegoś muszę się przyczepić. Za to kapsel firmowy z B. No dobrze, ale wróćmy do chmieli. Oczywiście na, na stronie Pawła znalazłem tylko opis Zuli, to pewnie jakiś sprzed pięciu lat. Yy, I jeszcze po angielsku. Yy, nie będę czytał yy, Znaczy tak, nie będę czytał opisu, tylko how does it smell like? Tropical, citrusy, fruity, czyli no, tropikalny, cytrusowy, owocowy. Książęcy na stronie homebrewing kropka p l, tutaj świetny, świetny opis, yy, opisany jest jako absolutna nowość na rynku, chmiel pachnący owocami, czerwoną, pomarańczą i morelą. Yy, I dwa na dwadzieścia, zupełna nowość. <laughs> Bardzo obiecująca, eksperymentalna odmiana od Polish Hops, aromat cytrusów, cytryny, bergamotki, mandarynki, ananasa, gruszki, agrestu i białej porzeczki. Więcej jeszcze tych deskryptorów można byłoby użyć. Yy, swoją drogą, no okej, no agrestowi do gruszki, do ananasa, do bergamotki jest dość daleko, znaczy względnie blisko, bo to owoce, ale więc tak no, trochę odważnie, że wszystko tu jest w tym chmielu. No w każdym razie, czego byśmy się spodziewali? Ja też gdzieś czytałem o, o, chyba o dwa na dwadzieścia, nie wiem, czy to Paweł mi pisał, czy gdzieś czytałem, że on potrafi dawać wanilię. Yy, ale to nie jestem pewien, czy to o dwa, bo tam było kilka tych eksperymentalnych chmieli od Pawła, ale wydaje mi się, że, że tak, że, że właśnie o, o dwa na dwadzieścia. W każdym razie, aha, słówko jeszcze. Yy, lada moment będzie wielkie, wielka degustacja. Myślę, że może pokusimy się też od ślepo, o ślepą degustację. Czterech piw, które warzyłem wspólnie z Marusią. Yy, piw właśnie w projekcie, nazwijmy to Piwny Klub and Polish Hops and Marusia. Yy, I uwarzyliśmy cztery, już o tym mówiłem chyba, cztery ipki, właściwie takie trochę apki, bo tak parametry mniej więcej to były, mamy zapisane gdzieś chyba trzynastki albo czternastki. Tak, czternastki, ale potem do dwanaście i pół czy do trzynastu zjechaliśmy, dodając wodę na koniec. I tam użyliśmy czterech odmian chmielu, to były single hopy, pięć, pięć i pół alko tak celowaliśmy. Single hopy, tylko na goryczkę szła chyba, z, yy, chyba Junga też od Pawła, a na, na, na zimno potem, znaczy dokładnie na, nie na zimno, tylko na, podczas przelewania do, do, yy, na fermentację dodaliśmy po siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt gramów na, sto, na yy, warkę chyba piętnaście litrów albo dwadzieścia. Yy, właśnie czterech chmieli. Vermelho to już jest chmiel nieeksperymentalny, że tak powiem, ma swoją nazwę. Amora Preta, super chmiele, takie w aromacie takim samych chmieli były truskawki chyba w Amorze, w Amorze albo jagody, już nie pamiętam. No nieważne. I właśnie Exp dwa na dwadzieścia, dwa na dwa tysiące dwadzieścia i tam był jeszcze jeden eksperyment, chyba trzy na dwa tysiące dwadzieścia albo jakoś tak. Więc bardzo, bardzo jestem ciekaw tego projektu, a tutaj w wersji komercyjnej nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to będzie moja pierwsza styczność, to będzie moja pierwsza komercyjna styczność. Nie, chyba był pierwsza styczność z komercyjnym piwem na dwa na dwadzieścia, ale wydaje mi się, że, że nie wiem, czy w Pincie któreś nie było. No dobrze. Hmm. Chyba tyle. O piwie powiedziałem. Jeżeli chodzi o browary, no to Recraftu chyba przedstawiać nie muszę. Świętochłowice, jeden z największych browarów rzemieślniczych w Polsce. Również gości kontrakty, między innymi Brokreacja tam warzy. Teraz z tego co wiem, wiele kontraktów tam zacznie ważyć.
Jak wiemy, od września Nepomucen przestaje gościć kontrakty. Chyba wszystkie, nie wiem. Nie chcę też, wiem, że większość, albo niektóre może tak. Może się przenoszą do Recraftu, może nie, nie wiem. Też podobno nie ma miejsca za bardzo, ale, ale no tak, browar bardzo mocno się ostatnio rozwinął. No i Brofaktura jakby trochę przeciwieństwo, malutki, regionalny, taki regionalny, lokalny, rzemieślniczy browar ze świetnym piwowarem. Bartłomiej Mieliński naprawdę robi świetne rzeczy. No, co nie spróbuję, była duża degustacja piw, to są to, są to piwa z jednej strony dobre, a z drugiej strony cholernie czyste i to jest naprawdę chapeau bas. Chyba Pilsa ostatnio wrzucałem na relację i niemieckiego i był, no, był świetny. Dobrze, tyle. Chyba rozgadałem się. Przejdźmy do najważniejszego, czyli poproszę o piwa. Et voilà. No dobrze. Tu jest numerek jeden. Tu jest numerek dwa. Z wyglądu podobne. Aczkolwiek wydaje mi się, że numerek dwa w lewej dłoni jest ciemniejszy, czyli to może być piwo bliżej daty, piwo bardziej utlenione. E, aczkolwiek pian, piana, natomiast piana jest dużo bardziej e, trwała i większa, i grubsza, e, drobnopęcherzykowa, trwalsza i, i wyższa. Tutaj piany prawie nie ma, jest jaśniejsze, bardziej słomkowe. E, parametry były podobne tego piwa, z tego co pamiętam. No też jakiś tam lacing jest. Generalnie dość jasne, pomarańczowe, e, takie lekkie, delikatne, może, może to lekko wpadające nawet w Weizena. No tak, całkiem, całkiem nie najgorsze. E, dobrze, mm, powąchajmy. Mm, świeżo, ładnie, zero oznak utlenienia. E, owocowo. Gdybym w ciemno rzeczywiście e, się mają zastanawiać, to może bym powiedział, że to są amerykańskie chmiele. Aczkolwiek jest też taka nuta zdecydowanie gruszkowa jak dla mnie, czyli to pewnie ten dwa na dwadzieścia. Tak, gruszkowa, trochę brzoskwiniowa. Mhm, tak szukam i myślę, ja nie wiem, czy dobrze pamiętam, Zula y, miała być Tropical Fruity, a no to tak ogólnie bardzo, y, a Książęcy chyba podobnie, też, też właśnie owocowy. No jest owoce, są owoce, jest zdecydowanie y, lekko w ogóle jest, bardzo lekko. Mm, spróbujmy. Mm. Przyjemnie, świeżutko znowu, leciutko, hazy, zdecydowanie hazy, owocowo. Mm. Lekko ananasowo, troszeczkę mi się kojarzy z łąką też ten aromat, ale mm, ananas, w smaku jest trochę więcej cytrusów niż, niż tej gruszki, czyli ananas, pomarańcza, właśnie jakaś mandarynka.
Mhm. No bardzo owocowo, bardzo świeżo, bardzo orzeźwiająco. Na razie nie próbując jeszcze drugiego, wydaje mi się, że to będzie ReCraft. Mm, zwłaszcza, że Zula też, z tego co pamiętam, to był ten opis taki, e, taki, że jest mocno owocowa mm, i też chyba tam mandarynka padła. No, no dobrze, spróbujmy drugie. No tak, jest aromat, jest aromat troszeczkę jak dla mnie leci, leciut, leciuteńkiego utlenienia. Znaczy jest słodko, jest owocowo, jest to trochę przejrzałe owoce. Chociaż może i może szukam na siłę. Już sobie obzdurałem, że ciemniejsze to musi być. Nie, chociaż z drugiej strony może trochę na siłę. To zdecydowanie bardziej przejrzałe owoce, zdecydowanie bardziej w stronę mniej gruszki zdecydowanie, bardziej właśnie ananas, ciemna pomarańcza, czerwona pomarańcza, yy, dojrzała pomarańcza i dość słodko, słodziej niż tu. Leciutki karmelek może, no. Spróbujmy. Hmm. Mm. Troszeczkę pełniejsze. Było minimalnie chyba bardziej ekstraktywne był, um, była brofaktura. Mm. Troszeczkę bardziej gorzkie. E, leciusieńko łodygowe. Leciusieńko. Mm. I troszeczkę bardziej szorstkie, takie sharp. Tu jest, tu jest bardziej, no może też przez tę goryczkę, która jest wyższa. Mhm, tak. No, ta goryczka jest, jest zdecydowanie wyższa. Znaczy, strzelam, że tu jest, brofakt-, tu jest brofaktura, tu jest ReCraft. Yy, oba piwa bardzo dobre, oba piwa mocno cytrusowe, oba, piwo, oba piwa kompletnie nie kojarzące się z chmielami polskimi starego typu, czy też starej fali, o tak powiedzmy. Bardzo nowofalowe, bardzo orzeźwiające, bardzo owocowe. Zdecydowanie polish hopsowe, jeżeli mówimy o tych nowych chmielach. Werdykt. Tu jest tak po czwartym, piątym łyku le-, leciuteńko jak taki mydlany smak, taki nie mdlący, ale taki lekko mydlany, na szczęście nie przeszkadzający, ale gdzieś tam kojarzący się właśnie z takim owocowym mydłem. No a tutaj, tutaj z kolei się otworzyło w takie, takie zdecydowane owoce. Doszedł melon mm, miodowy, doszedł, doszło mango, czyli takie słodkie owoce. Mm.
Uff. Bardzo podobne piwa, bardzo dobrze bym je ocenił. Chyba pomimo, czy tu utlenienie, no może to przepaster, bo przepaster i utlenienie, znaczy oczywiście to są inne smaki, inna, inne aromaty, inaczej się objawiają, ale jednak y, dla kogoś tak niedoświadczonego jak ja, jedno i drugie może gdzieś tam mieć jakieś wspólne elementy, tak? Czyli właśnie taki karmel, lekko przypalony może. Mm. No nie, no ja, ja strzelam tak jak powiedziałem i chyba w pierwszym łyku zdecydowanie bardziej smakował mi Recraft, znaczy ReCraft, jedynka, ale po chwili właśnie ta mydlaność powoduje, że tak, że to piwo mi smakuje, mi smakuje jednak bardziej. Mm, może będzie odwrotnie, kto wie, zobaczymy. <laughs> To nie jest żaden konkurs tutaj, no pomylić się można, to są y, niemalże takie same piwa, tak, parametrowo czy na papierze. E, tak, i minimalnie bardziej smakuje mi to piwo, mm, ale oba bym ocenił dość wysoko, przy czym oba mają po jednym takim lekkim mankamencie, tu jest to lekkie mydło, a tutaj e, taka troszeczkę karmelowość już i dojrzałość tych owoców, lekkie, moim zdaniem leciutkie utlenienie. Mm. I to by się zgadzało, czyli werdykt y, troszeczkę na korzyść dwójki, ale antaptowo na koniec y, myślę, że spokojnie po trzy siedemdziesiąt pięć każdemu bym dał. Uważam to za wysoką ocenę. Antaptowo, birgiczkowo, prawda? E, zdecydowanie tak. E, no dobrze. To sprawdźmy. A nie, blenda nie będę robił. E, nie tutaj. E, sprawdźmy w takim razie, czy miałem rację. Haha, no miałem! <laughs> No miałem. Znaczy to nie było trudne, e, dla pewności. Tak, jedynka, tu też jedynka, e, czyli ReCraft Brofaktura. E, z kolei, tak jak myślę, to ciekawy werdykt, werdykt, nie? No piwo rzeczywiście e, jakby przy końcu daty jakoś podeszło mi minimalnie bardziej, ale tak jak powiedziałem, oba piwa naprawdę super. Oba piwa też pokazują rzeczywiście, już po raz kolejny to mówię, siłę, siłę nowofalowego polskiego chmielarstwa. I myślę, że rzeczywiście tym optymistycznym zakończę. Kupujcie piwa na polskich chmielach, bo myślę, że to, to wszystko się okaże, bo może się okazać na końcu, to wszystko się okaże, bo na końcu może być tak, o, będzie bardziej po polsku, że tych polskich chmieli w Polsce nie będzie, bo wszystkie się rozejdą za granicą. <laughs> W tej chwili na szczęście takiej sytuacji nie ma. Paweł sprzedaje dużo w Polsce, ale no może być odwrotnie, jeżeli nagle ktoś wyczuje, zobaczy, stwierdzi, o, super, biorę. No z drugiej strony, jeżeli na przykład w Stanach ktoś ma dostęp do amerykańskich chmieli, jednak, no jednak jeszcze mimo wszystko bardziej intensywnych, cytrusowych, w kierunku takich właśnie, no chociażby świeża citra, no, zdecydowanie jest bardziej cytrusowa niż, niż którykolwiek z polskich chmieli, tak mi się wydaje. Przynajmniej w tych piwach, co ja piłem. No ale z drugiej strony na przykład, nie wiem, dalej na wschód albo na południe może się okazać, że Że będzie to tańsza i lepsza alternatywa niż, niż chmiele zza dalekiej wody. No i też one jednak dają coś zupełnie innego, bo tak z jednej strony porównujemy trochę, a to też tak nie do końca, może nie zupełnie innego, ale trochę innego. Jest owocowe, jest cytrusowe, ale właśnie ta gruszka, czasami takie waniliowe aromaty, czasami jakieś takie, no, tak jak Amora Preta, truskawka, truskawka czy, czy poziomka, już teraz nie pamiętam, ale no bardzo, bardzo ciekawe to jest i myślę, że to może być naprawdę bardzo silny gracz na światowej scenie chmielarstwa. Już jest, Paweł, trochę tak mówię, może być, ale no mówię na tej największej światowej scenie. No i oby, oby tak było. Gratuluję browarom, gratuluję piwowarom, naprawdę świetna robota. No i cóż, dajcie znać, czy piliście, jeżeli nie, to zachęcam gorąco, naprawdę warto. No i cóż, <laughs> sprawdźcie, dajcie znać, nie zapomnijcie zostawić nam lajka na Facebooku, subika, dzwoneczek i łapki w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. My tymczasem widzimy się na kolejnej degustacji, chyba w studiu. Latem jest też trochę problem, się trochę spociłem, bo to jest jedyne pomieszczenie, gdzie, które nie jest klimatyzowane, więc jakby ograniczone mam możliwości, a to może spowoduje, że będę trochę, trochę szybciej na tych recenzjach gadał, czy też próbował. Dobra, tyle, przesadziłem. Uciekam, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!